Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Dzisiejsza niedziela i dzisiejsza Ewangelia jest trochę takim szkoleniem ze strony Jezusa. Pozyskujcie sobie przyjaciół niegodziwą Mamoną. To znaczy, bierzcie poniekąd przykład z ludzi przebiegłych, z ludzi tego świata, którzy Potrafią szukać różnych sposobów na to, by zarobić, by, by przechytrzyć kogoś, ale Jezus mówi: Bierzcie przykład nie w tym, że będziecie czynić źle, tak jak oni, ale uczcie się sprytu w zdobywaniu Królestwa Bożego. Królestwo Boże bowiem nie jest dla tych, którzy, których moglibyśmy określić trzema literkami BMW, czyli bierny, mierny, ale wierny. Królestwo Boże jest dla tych, którzy są kreatywni, którzy są dynamiczni, którzy szukają sposobu, aby się do niego dostać. Życzę Wam takiej dynamiki w poszukiwaniu tego, co dobre, w zdobywaniu łaski Bożej i w końcu w zdobywaniu Królestwa.